Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w nowym filmie w ten niestety niezbyt piękny poranek. Natomiast dzisiaj jest ten dzień, w którym pakujemy się i jedziemy na wakacje, ale zanim zaczniemy się pakować, to musimy wybrać się jeszcze na taką szybciutką spożywkę, dokupić rzeczy pozostałe na drogę. Także mam nadzieję, że uda mi się to fajnie wszystko i szybciutko ogarnąć. Także bez zbędnego gadania zapraszam Was do spędzenia tego czasu razem z nami. I moi drodzy, wróciliśmy właśnie do domu, także pokażę Wam teraz szybciutko nasze zakupy. No i tak, na drogę biorę dzieciakom pofercję. Tym razem wzięłam te z Jana, są zdecydowanie lepsze. Dwa energetyki, bo oczywiście tamte się straciły. Do tego jeszcze wafle kukurydziane, no Szymciowi mleko. O nie, Antoś sobie kupił pączki, proszę bardzo. Antoś sobie kupił pancake'i jeszcze, nie wiem, na drogę chyba nie. Ja dzieciakom wzięłam pingui na drogę, a Antoś wziął sobie Choco Fresha, Choco Choco Fresha. Wziął sobie jeszcze dla siebie i dla Szymona takie tiktaki z Aldika. Ja wzięłam dla nas sminty takie. I do tego po to poszliśmy. Jajeczka z Aldika i pieluchomajtki z Jumbo. Kolejna paczka. Także to są całe nasze zakupy. No widzicie, nie ma tego dużo. Jeszcze mój mąż ma podjechać do sklepu, kupić karmę dla psów. Może jeszcze jakieś kabanosy kupi, no zobaczymy. Także ja to idę teraz pochować. No i zaczynamy się pakować. Ciuchy Szymonka mamy już naszykowane, mamy tu majteczki, skarpetki, koszulka, krótki rękawek, spodnie, bluzy, koszulki, długi rękaw, kąpielówki, spodenki krótkie, one są takie dzienne. I tu mamy drugie spodenki, ale już wyjściowe, koszulki na ramionczkach. Tutaj mam jeszcze takie koszulki, wzięłam do spania. No a tutaj mamy już rzeczy na drogę, także idę to teraz pakować. No i dobra, moi drodzy, zaczynam pakowanie. Przyniosłam sobie jeszcze te torby i stwierdziłam, że do tych mniejszych powkładam tutaj bieliznę, jak i naszą, tak i dzieciaków. Tutaj też jest taki fajny worek na buty, więc tutaj myślę, że dzieciaku buty też na spokojnie się zmieszczą. Ogólnie muszę to tak zrobić, żeby Dzieciaki miały jedną torbę, a my drugą, ewentualnie ja z dzieciakami w jednej torbie, bo jak mój mąż będzie później wracał, to też musi mieć do czego spakować sobie te ciuchy. No, tak czy inaczej muszę pokombinować tak, żeby było dobrze, także lecimy z tym tematem. Antosia ciuchy mamy też już gotowe, koszulka długi rękawek, krótki rękawek, spodenki wyjściowe, podwórkowe, skarpetki, spodnie, bielizna, kąpielówki i tutaj ciuchy na trasę, także pakuję.
Moje ciuchy też już gotowe. Tutaj mamy bieliznę, krótki rękawek, dwie spódnice, trzy koszule. Tutaj są te spodnie z Primarka, bardzo fajne swoją drogą. Top do tej spódnicy. Spodnie i dresowe, i jeansowe, bluzy. Tutaj mam taki komplet, są tutaj dwie pary spodni, jedne leginsy, drugie takie normalne ze sznureczkiem z kieszonkami. I do tego jest jeszcze bluza i to jest zestaw z Mormua. Do tego mam jeszcze tą bluzę z Zary, spódnicą, spodenki, wszystkie spodenki i tutaj mam ciuchy na trasę, czyli bluza, koszulka i spodenki, także idę to pakować. No dobra, ja i dzieciaki jesteśmy już spakowani. Ja jednak się ledwie, ale zmieściłam sama w tą torbę. Mojego męża będę chyba pakować w tą. No chyba, że coś innego jeszcze wynajdę. No i co? Zostaje mi jeszcze tylko do ogarnięcia jedzenie. I kosmetyki, takie wiecie, rzeczy też potrzebne, takie podręczne. Także najpierw spakuję męża, a później idę działać z pozostałą resztą. Tak naprawdę muszę się streszczać, bo zostały mi takie 3 godzinki, więc to nie jest wcale dużo. A muszę mieć naprawdę wszystko. Miałam też robić listę, ale z listą w końcu zaspałam, nie zrobiłam. Także no, tak to Wyszło w ogóle, powiem Wam, że jest tak parno, że zastanawiam się, czy nie będzie z tej pogody jakiejś burzy albo jakiegoś deszczu, ale słuchajcie, jeszcze Wam pokażę, bo mam tutaj spakowane już po części rzeczy Szymona, w sensie pieluchomajtki, tutaj mamy mleko, ten płyn z Robina do płukania, ten płyn do prania, kapsułki, tak tutaj jest jeszcze worek, bo muszę oddać. No i w sumie nic, poza tym jeszcze muszę tutaj ten porządek sprzątnąć, bo Antoś zaczął gotować, ale oczywiście po sobie nie posprzątał, także no jeszcze troszeczkę pracy mnie tutaj czeka. No i słuchajcie, mam tutaj naszykowane wszystkie kosmetyki tutaj, no i pielęgnację i tutaj mam dwie kosmetyczki, żeby to spakować. I tak, tutaj chcę właśnie całą pielęgnację dać, a tutaj kolorówkę. Tutaj w tej torbie mam też biżuterię i tutaj tak samo także. No idziemy z tym działać. No i słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że niestety, ale te kosmetyki mi się tutaj nie zmieściły, ale wspomniało mi się, że mam jeszcze taką kosmetyczkę z Mary Kay, więc teraz te kosmetyki pielęgnacyjne przełożę sobie do tej kosmetyczki, a całą kolorówkę z tej do tej. Natomiast tą kosmetyczkę inaczej zagospodaruję, tak żeby, wiecie, wszystko miało ręce i nogi, także przekładamy. No dobra, tak to na tą chwilę wygląda. Wszystko będę pakować do tej czarnej torby. Tutaj są jeszcze chłopaków płaszcze przeciwdeszczowe, wkładki. W tej kosmetyczce będę miała tutaj rzeczy właśnie takie toaletowe, czyli te nakładki na toaletę, mydełko, nić dentystyczną i te ręczniczki. Tu znalazłam jeszcze etui na biżuterię, a w tej kosmetyczce będę miała taką apteczkę, jak widzicie, tu już jest Ibum, jakieś plasterki, dodam jeszcze tabletki i na gardło.
Także tak to wygląda i idę to właśnie wszystko teraz pakować. No i naszykowałam już tutaj te wszystkie torby, które są do zabrania i powiem Wam, że wcale nie ma tego aż tak dużo. Także jestem z siebie dumna. A, przepraszam, jest jeszcze jedna torba tam w pokoju z chłopakami, z ciuchami chłopaków. Ale no, tak to i tak wydaje mi się, że całkiem nieźle mi poszło, ale stwierdzam fakt, że muszę dokupić jeszcze jedną torbę, bo miałam problem ze spakowaniem mojego męża i musiałam wyciągnąć kilka swoich <laughs> rzeczy, żeby jego spakować, ale no nie jest źle, także to najważniejsze. Teraz biorę się za pakowanie jedzenia i smażenie jeszcze kotlecików, wiecie, już takie resztki, wykąpanie się i zbieranie się do drogi, także no, działam dalej. Słuchajcie, w międzyczasie jeszcze zrobiłam sobie hennę, także niech się brwi farbują, a ja zaczynam działać ze smażeniem kotletów, no i pakowaniem jedzonka. No dobra, słuchajcie, mam już tutaj naszykowane wszystkie rzeczy, które zabieramy i są chrupki, energetyki, paluchy, wafle kukurydziane. Tutaj chłopakom pomieszałam te batoniki cornflakesowe. Są i te brązowe, i te niebieskie. Do tego tutaj mamy paluszki, bułki maślane, truskawki oczywiście będą w innym pojemniku. Antoś tutaj zrobił już podział majątku z tymi donatami. Ogórek, pomidor, pancake'i, te poffertjes i do tego jeszcze dojdą, słuchajcie, tutaj szparagi, które będę za chwilę robić. No i jeszcze te kotleciki, także no myślę, że mało tego nie jest. No i dobra, moi drodzy, ja już jestem ogarnięta. Moja stylówka na drogę to szara koszulka i do tego krótkie spodenki. Idę się jeszcze za chwilkę wybalsamować. Kończą mi się piec kotlety, więc przeczekam jeszcze chwilę, żeby się, wiecie, troszkę schłodziły i dam je do pojemnika. Zastanawiam się, czy robić kanapki. Może zrobię z 4-6, zobaczymy. No i jeszcze szparagi wrzucę na szybciutko na patelnię i to będzie na tyle.
No i będę ogarniać Szymona też, bo zasnął, więc no może być tak, wiecie, na dwa razy, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. O, dopiekają się już tutaj kotleciki, ostatnia partia. Tu jest cała reszta. Także tak to na tą chwilę wygląda. No i moi kochani, przyszłam jeszcze na chwileczkę na ogródek, popatrzeć na te moje piękne kwiaty. No i będziemy się za chwilkę zbierać, także mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodoba. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za każdą łapkę, komentarz, także subskrypcję i do zobaczenia już w nowym wakacyjnym vlogu. Trzymajcie się, buziaczki. Pa!